Solana to jedna z nowoczesnych kryptowalut, której celem jest dostarczenie efektywnego, skalowalnego i niskonakładowego środowiska do tworzenia i obsługi decentralizowanych aplikacji, dApps oraz smart kontraktów. Została stworzona w dwa tysiące dwudziestym roku przez Anatolija Jakowenko i zespół inżynierów. Solana wyróżnia się przede wszystkim swoją wydajnością i zdolnością do przetwarzania tysięcy transakcji na sekundę przy niskich opłatach. Kluczowe cechy Solany to skalowalność. Solana została zaprojektowana z myślą o skalowalności, co oznacza, że może obsługiwać duże ilości transakcji w krótkim czasie. Mechanizmy konsensusu Proof of History, P O H i Proof of Stake, P O S, są wykorzystywane w celu osiągnięcia wysokiej wydajności sieci. Niskie opłaty transakcyjne. Dzięki swojej zaawansowanej technologii Solana oferuje niskie opłaty transakcyjne, co stanowi przewagę konkurencyjną w porównaniu do innych blockchainów. Szybkość transakcji. Dzięki zastosowaniu różnych innowacyjnych technologii, takich jak P O H, Solana może przetwarzać transakcje bardzo szybko, nawet w porównaniu do innych popularnych kryptowalut, takich jak Bitcoin czy Ethereum. Smart kontrakty. Solana wspiera smart kontrakty, co pozwala programistom tworzyć różnorodne aplikacje na platformie. To otwiera drzwi do rozwijania rozmaitych projektów DeFi, Decentralized Finance oraz innych aplikacji opartych na blockchainie. Ekosystem i wsparcie deweloperskie. Solana zyskuje na popularności, co przekłada się na rosnące wsparcie ze strony społeczności oraz rozwijające się ekosystemy projektów i aplikacji zbudowanych na tej platformie. Jednak, podobnie jak w przypadku innych kryptowalut, inwestowanie w Solanę niesie ze sobą ryzyko, a wartości kryptowalut są podatne na wahania rynkowe. Osoby zainteresowane Solaną powinny dokładnie zrozumieć jej technologię, cel i potencjalne ryzyka przed inwestycją.